Pytanie drugie z obsługi technicznej codziennej w części pierwszej na uzyskanie kwalifikacji z obsługi żurawia samojezdnego e, dotyczy sprawdzenia zgodności oznakowania urządzenia, omówienie znaczenia wskazanych piktogramów i oznakowania. Tutaj należy inspektorowi wskazać najważniejsze oznaczenia, takie jak tabliczka znamionowa, e, e, informacje, gdzie będą znajdowały się informacje o masie urządzenia, tak, jego numer fabryczny. Tam również będziemy mieli pozostałe dane techniczne dotyczące urządzenia, które będą niezbędne w trakcie przygotowania urządzenia do rozstawienia lub też pracy w odpowiednich warunkach. Kolejnym oznaczeniem, jakie należy wskazać inspektorowi, e, może być to naklejka nadana przez Urząd Dozoru Technicznego, informująca nas o tym, e, kiedy jest przewidywane kolejne badanie. Należy jednak tutaj zwrócić uwagę na to, że naklejka jest tylko taką formą przypominajki, tak? Nie jest to dokument, który świadczy o tym, że urządzenie jest dopuszczone do eksploatacji i tą naklejkę nakleja sam eksploatujący urządzenie, więc może takiej naklejki nie być. Kolejnym elementem, który należy wskazać, jest oznaczenie urządzenia, nadane, czyli numer nadany przez Urząd Dozoru Technicznego, który powinien znajdować się w miejscu widocznym na urządzeniu. To numer w kolorze czarnym naniesiony na białym tle. Kolejnym elementem, na jaki należy wskazać, są to dźwignie i elementy sterujące, które powinny posiadać oznaczenie swoich funkcji. Do tych, do tych elementów będą należały dźwignie do sterowania zmianą wysięgu, położenia wysięgnika, kąta obrotu urządzenia oraz samych ruchów wysięgnika. Kolejnym bardzo ważnym elementem, który należy wskazać inspektorowi, jest to tabela udźwigów. Tabela udźwigów, która określa odległość poziomą od osi obrotu do położenia gardzieli haka. Ta, ta tabela udźwigów, ona będzie określała również tutaj właśnie wysięg i jednocześnie konfigurację wysięgnika, tak? Czyli jaką e, masę będziemy mogli podnosić na urządzeniu chwytającym, tak? I to w zależności, czy, czy będzie to praca z samym wysięgnikiem zasadniczym, czy też z wysięgnikiem pomocniczym, tak zwanym bocianem. E, kolejnym elementem, który należy wskazać, jest to wykres wysięgu, czyli wykres, który określa wysokość podnoszenia oraz masę, jaką będziemy podnosili na danym wysięgu, czego nie mamy wskazanego w tabeli e, udźwigów. Tutaj inspektor e, może poprosić o wskazanie na diagramie wybranego położenia naszej masy ładunku przy zadanym wysięgu. Tak więc tutaj wskazujemy jeden z wybranych e, punktów, bądź też trzeba będzie wskazać krzywo opisującą. Kolejnym elementem, który będzie występował w, na panelu sterującym, będą to lampki sygnalizacyjne, takie jak działanie ogranicznika udźwigu, kontrola wskaźników, funkcji testu, tutaj działanie krańcówek, tak, dolnej lub górnej.
W tym przypadku należy wskazać te właśnie wskaźniki oraz ich celowość zastosowania i w jaki sposób ewentualnie sprawdzamy te elementy.